Cześć Lilu.
Cześć, Aleksie.
Jak się masz?
Dosyć dobrze, dziękuję.
Witamy w nowym roku.
Witam, witam. Jeszcze się nie widzieliśmy w tym roku.
Jeszcze się nie widzieliśmy w tym roku, a już mamy połowę miesiąca, prawda?
Tak jest.
Mm, ale ten czas leci. Słuchaj, jakie masz noworoczne postanowienia?
Moje pierwsze noworoczne postanowienie to nagrywanie podcastów regularnie.
No popatrz. <laughs> Wyobraź sobie, że to też jest jedno z moich noworocznych postanowień.
<laughs> Fantastycznie.
Mm, o czym będzie ten podcast, słuchaj?
A ten podcast będzie się nazywał...
Pilnuj psiego interesu. Podcast dla trenerów o treningu i w interesie psów.
No i odpowiadając na pytanie, o czym będzie podcast. A podcast będzie w bardzo dużej mierze o psach, skierowany do trenerów, ale także do właścicieli psów, którzy chcą się dowiedzieć więcej, bo my tu będziemy bardzo głęboko wchodzić.
Takich ambitnych handlerów.
Bardzo ambitnych.
Mm.
<laughs> Będziemy bardzo dużo o treningu rozmawiać. I tutaj też chciałabym zwrócić uwagę, że na podwójne znaczenie w psim interesie, bo będziemy bardzo zwracać uwagę na to, jaki jest ten trening, jak będziemy rozmawiać o tym, ale też będziemy rozmawiać o psim biznesie w tym dosłownym znaczeniu.
<laughs> mm. Czy szeroko rozumianej branży psiej. Nie wiem, czy tak to mam ten.
Tak możemy to też nazwać.
Także tak, kochani, Pilnuj psiego interesu. Podcast dla trenerów o treningu i w interesie psów. Zapraszamy.